Ostatnio próbowałem policzyć sobie, od jak dawna jestem graczem, natomiast z kalkulacji wyszło mi, że elektroniczną rozrywką interesuję się od ponad dwudziestu pięciu lat. Na przestrzeni tego ćwierćwiecza ogrywałem zaś tysiące produkcji na różnych sprzętach i platformach do grania. Swoją przygodę zacząłem wszak już od kultowego Pegasusa, w którego razem z bratem i kumplem tłukliśmy na czarno-białym telewizorku jak szaleni. Chwilę później zafascynował mnie za to wręcz niepowtarzalny klimacik salonów arcade, gdzie po raz pierwszy mogłem zapoznać się z takimi tytułami jak Mortal Kombat czy Street Fighter dwa. Wreszcie doczekałem się też i swojego peceta wyposażonego nawet w Windowsa dziewięć osiem, a kilka lat później w moim domu pojawiły się konsole takie jak PlayStation jeden i dwa, Xbox trzysta sześćdziesiąt i tak dalej. Moim ostatnim gamingowym nabytkiem było zaś PlayStation Portable, które wprowadziło mnie w świat starych i klasycznych handheldów. Wszystkie te sprzęty, które wymieniłem do tej pory, łączy jedna i dość konkretna cecha. Są one bardzo standardowymi i doskonale znanymi każdemu użytkownikowi platformami do grania. W dzisiejszym odcinku mówić jednak o prozaicznych rzeczach absolutnie nie będziemy, ponieważ jego bohaterowie za życiowy cel postawili sobie uruchamianie różnych produkcji na totalnie odpałowych urządzeniach, które, ma się rozumieć, docelowo służyły do zupełnie innych celów. Rozsiądźcie się zatem wygodnie gdziekolwiek i na czymkolwiek siedzicie, a jeśli stoicie, to lepiej też usiądźcie, ponieważ właśnie teraz startuje samolot w kierunku całkowitego absurdu.
Kochani, lecimy. Już, już jesteśmy na lotnisku. I pomału odlatujemy. Odlot!
Na pewno słyszeliście kiedyś o popularnym internetowym trendzie, w którym różni informatyczni wizjonerzy wykorzystywali swoją ponadprzeciętną wiedzę i umiejętności, aby zaszokować ludzkość, uruchamiając Dooma na dosłownie wszystkim, co posiadało choć namiastkę ekranu. Choć w dzisiejszych czasach specjalnego wrażenia nie powinno robić nawet granie na lodówce, tak już przyznacie, że chłop używający swoich trzech tosterów do eksterminacji demonów wygląda przekozacko. Facet był ten zresztą na tyle dobrotliwy i nie, nie chcę wiedzieć, po co mu ten papier, że zrobił i wrzucił do sieci specjalny poradnik, w którym krok po kroku wytłumaczył widzom, w jaki sposób zmodyfikować własne urządzenie tego typu, aby z powodzeniem używać go w grach. Tak wiecie, na wszelki wypadek, jakby akurat w waszym padzie rozładowała się bateryjka. Na nie mniej szalony pomysł, oczywiście ponownie z Doomem w tle, ten sam agent wpadł zresztą dwa lata później, by w dwa tysiące siedemnastym roku użyć własnego auta do przemienienia go w mobilną konsolę na kółkach. Do niecodziennej modyfikacji poza Pięknym czerwonym Porsche dziewięćset jedenaście potrzebował on zaledwie oryginalnej płyty z grą oraz pamięci U S B wyposażonej w W I N, którą najpierw uruchomił tryb diagnostyczny pojazdu, a następnie zapodał na nim legendarną strzelankę id Software. Najciekawsze w tym wszystkim było jednak rozstawienie przycisków w grze, ponieważ kierowca do poruszania się postacią do przodu i do tyłu używał gazu i hamulca. Bronie zmieniał zaś wajchą skrzyni biegów, obracał się kierownicą, a z pukawek strzelał klaksonem. Więc zanim zaczniecie rzucać łaciną na dziwnie jeżdżący i trąbiący bez sensu samochód, najpierw zastanówcie się, czy aby jego kierowca nie toczy właśnie srogiej batalii z demonami. Waksen nie zapomniał też o swoim alternatywnym sposobie sterowania tosterami na wypadek sytuacji, w której zabrakłoby mu paliwa albo też złapał gumę, więc przezornie i tym razem wiózł ze sobą jeden ze swoich egzemplarzy na fotelu pasażera. No dobra, troszkę się pośmialiśmy, a teraz czas na te prawdziwe przykłady. Przez całe moje nastoletnie życie praktycznie cały czas słyszałem następujące teksty od mojej rodzicielki. Odejdź w końcu od tego komputera! Nie tak blisko monitora, bo sobie oczy zniszczysz! Wyprostuj się, chłopie, bo kręgosłup cię będzie bolał. Jak tego w końcu nie zostawisz, to dziewczyny sobie nie znajdziesz. I wiecie co? Mama miała rację. Wyobraźcie sobie jednak, że wkurzona matula wbija wam do pokoju, a wy z pełnym oburzeniem kwitujecie jej zawodzenie ripostą w stylu mamę, nie teraz. Trenuję. Prawdopodobnie takie i inne obrazki przewijały się w głowie Allena Pana, kiedy postanowił on połączyć swoją ogólną niechęć do treningów z gorliwą pasją do gier wideo, aby zwiększyć swoją motywację i połączyć przyjemne z pożytecznym. Zwyczajne bieganie dla youtubera najwyraźniej w świecie było dla niego zbyt nudne, dlatego też wyhaczył on randomową bieżnię na śmietniku, podpiął do niej mnóstwo elektroniki, podłączył podrabianego pada od P S cztery, a na koniec postanowił to wszystko sprawdzić w boju w Death Stranding. A jeśli nie znacie tego tytułu, w co raczej wątpię, to tak dla przypomnienia bardzo często nazywany on jest symulatorem kuriera. Eksperyment Allena zakończył się pełnym sukcesem i chociaż podczas testów sam zainteresowany śmiał się nawet samego z siebie, jakie to wszystko jest głupie, tak nie da się ukryć, że jego ruchy, przynajmniej w zakresie chodzenia i biegania przed siebie, faktycznie zostały odwzorowane przez postać na ekranie. Oczywiście o żadnej chociażby dopuszczalnej precyzji lub komforcie rozgrywki nie może być tutaj mowy, jednak wciąż kontroler w postaci elektronicznej bieżni stał się faktem. Oscyloskopy to bardzo sprytne urządzonka przekształcające sygnały napięciowe w widoczne ślady na ekranie. Innymi słowy, wizualizują one energię elektryczną jako światło i są szeroko wykorzystywane w wielu dziedzinach nauki i technologii. O wiele ciekawszym zastosowaniem wydaje się za to możliwość popykania na nim w Vice City, z tym, że wtedy niestety grającego ominie ten niesamowity klimacik produkcji, ponieważ sama rozgrywka wyglądem przypomina coś na wzór najgorszego koszmaru epileptyka. Obecność gier na tego typu sprzętach nie jest całkowicie Nowa, ponieważ niektóre modele, jak na przykład H P pięćdziesiąt cztery sześćset, posiadały wbudowanego weń Tetrisa, jednak zarzucenie na nim skomplikowanej produkcji trójwymiarowej jak G T A albo Quake to już zupełnie inna historia. Swoją drogą, czy tylko ja mam wrażenie, że wstrząs w takiej formie wygląda jak Tron dwa zero od Monolithu? A teraz, moi drodzy, ponownie wracamy do Dooma oraz jego najbardziej absurdalnych wcieleń. Ciekawy jestem na przykład, co byście zrobili, gdybyście poszli do najbliższego bankomatu po hajsiwo, jednak zamiast spodziewanej opcji wypłaty gotówki na ekranie zobaczylibyście wielką rozgrzaną spluwę gotową posłać na drugi świat dziesiątki tysięcy maszkaronów, które zamiast pieniędzmi pluły soczyście czerwoną posoką. Zapewne znacznie większy szok i tak przeżyłaby każda kobieta podczas sprawdzania swojego testu ciążowego, gdyby po spojrzeniu na wynik okazało się, że może urodzić demona. Spokojnie jednak, drogie panie, nie denerwujcie się. W tym konkretnym wypadku twórca niepokojąco wyglądającego ustrojstwa przyznał się, że do jego wykonania wykorzystał jedynie oryginalną obudowę urządzenia, natomiast zarówno ekranik, jak i obsługujący go układ scalony podmienił na własną rękę podczas produkcji. W pełni oryginalne możliwości sprzętowe zostały za to wykorzystane w przenośnej mini lutownicy T S sto, na której gość o pseudonimie Jorik udowodnił, że można na niej popykać w Tetrisa. Co więcej, pionowy i cienki ekranik wydaje się wprost stworzony do tego typu atrakcji, choć nie jestem sobie w stanie wyobrazić, po kiego grzyba człowiek ten chciałby układać klocki przy lutowaniu, doceniam go za kreatywność. Przedmioty codziennego użytku raczej nie kojarzą nam się ze sprzętem gamingowym. Lodówka ma służyć do przechowywania jedzenia, żelazko do prasowania ubrań, a kalkulatorem wyliczamy, czy damy radę przeżyć do następnej wypłaty. Zwyczajna sprawa. Dla niektórych jednak pojęcie przeciętności zupełnie nie istnieje i z uporem maniaka będą oni poszukiwać rozwiązań, które swoją innowacyjnością mogą zarówno zadziwić świat, jak i ucieszyć osoby trudniące się analizowaniem ich zdrowia psychicznego. No bo po co ktoś miałby na przykład podłączać konsolkę ośmiobitową do prototypowej mikrofalówki, żeby w ten sposób zabić czas, oczekując na swoje przysmaki? Jaki jest też sens zapodawania Mario na kalkulatorze? Chociaż dobra, akurat to ostatnie cudo nawet mi się spodobało i sam chętnie bym je wypróbował, zwłaszcza że na co bardziej zaawansowanych modelach ludzie potrafili z powodzeniem ogrywać nawet Pokemony i oczywiście Dooma. A skoro znowu wróciliśmy do tej nieszczęsnej strzelanki, to zczajcie, że kolej zagrał w nią dosłownie na jednym klawiszu na swojej klawiaturze. I nie, nie przysłyszeliście się. Chłop w imię idei If It Displays, I Plays wykorzystał do tego celu swoją klawiaturę Optimus Maximus, która sama w sobie stanowi już całkiem nietypowe rozwiązanie poprzez wyświetlanie na klawiszach różnych symboli i prostych grafik. Spryciarz ten wykorzystał zaś jednego z nich do krótkiej partyjki Dooma dwa w rozdzielczości czterdzieści osiem na czterdzieści osiem pikseli. Im dłużej zresztą kopałem w tym temacie, tym dziwniejsze rezultaty wyrzucała mi wyszukiwarka, no bo obczajcie to, Doomostat. Po kiego czorta ktoś miałby umieszczać grę w termostacie elektronicznym? Nie mam pojęcia. Albo to, Doomopiano. Jakkolwiek głupio to nie zabrzmi, artysta autentycznie kieruje swoją postacią za pomocą klawiszy pianina. Za projekt ten w dodatku odpowiadał sam Sos Sosowski, czyli Polak, który zasłynął niegdyś rozchwytywanym indykiem McPixel. Doom na drukarce?
Proszę bardzo, taka opcja również wchodzi w grę, z tym, że uważajcie, żeby nie zapominać o swoich wydrukach. A może tak troszeczkę Dooma na szczoteczce do zębów? Nie ma problemu, choć nie polecam myć swoich kłów podczas zabawy. Przykładów tego typu w necie można znaleźć od groma i kiedy człowiekowi naprawdę wydaje się już, że zabrnął w te najdalsze zakątki internetu i gorzej być już nie może, ten wypluwa coś jeszcze bardziej nieprawdopodobnego. W każdym razie to tyle ode mnie, natomiast jeśli temat wam się podoba, no to nie ma problemu, żebym pokopał jeszcze trochę więcej. Natomiast teraz żegnam się z wami, zdrówka życzę i na razicho.